Cześć, witajcie. Jak, jak zobaczyliście, jest pustka, bo dlatego, że trwa remont, bo jej mama jest w ciąży. Jak to można tam tak powiedzieć? Tu też jest pustka. No bo będziemy, bo będę z wami meblować pokój dla dzieci. Ale teraz zrobimy pokój o tej pani. Mama, chodź. Jaki... Na razie powyrzucam meble. Już je wyrzucam. I teraz, jaki by tu wybrać kolor ścian? Takie zeberki mogą być. Jest ładnie. Mi się podoba. Teraz, jakie by jej tu dać łóżeczko? No, za dużego wyboru to ja nie mam. Ale bym miała to wybrać. Hmm, to chyba to. No ale jeszcze to przemyślę trochę. Hmm, co by tu teraz jeszcze dodać? Nie wiem, co by tu dodać. Może taką półeczkę. Hmm. I nie wiem. Dobra, wrócę do Was, jak już urządzę. Dobra, jestem. Dodałam tu tylko taki stolik, no bo co ja tu mam jeszcze dołożyć? Jakieś na pewno pufy albo krzesła. Ale które? <laughs> Może takie zielone. Dwa krzesła. Może być. Nie jest najlepiej, ale no niech już tak zostanie. Jakąś lampkę nocną. Dobra, stawiam tu lampeczkę. Może być. Teraz jakąś szafkę jej damy. Tylko jaką? Chyba jej damy taką samą, jak miała wcześniej, tylko wcześniej miała z psem czy kotem. Dobra, poczekajcie, zobaczymy. Upsi, przesunęłam dywan. Miała psią, tak jak myślałam. Hmm. I co by dać tu obok teraz? A może tu dam tej, ten stoliczek?
Albo nie, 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 zmieniam plany. Zmieniam, zmieniam, zmieniam plany. Taki koszyk na zabawki. I, i walizka jest tam. Jakieś takie, o, właśnie poduszeczkę do łóżka. Takie, takie coś. Nieważne. To dam do pokoju małego dziecka. Zegarek może taki. To dam do góry. Hm. Co by by tu jeszcze wstawić? To jest dla zwierząt. Hmm. Taki domek to nie. Co by tu wstawić jeszcze? Hmm. Bo tu jest jeszcze jakieś miejsce. Może kwiatka jakiegoś? Takiego? Może być. Ale to chyba tyle. A nie, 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 nie tyle. To nie wszystko. To, to jeszcze, to, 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 to. To damy na górę. Jezus, ile tu jest fajnych rzeczy, których ja wcześniej nie widziałam. Może zamiast tego kwiatka damy tą zjeżdżalnię. Nie wiem, czy to jakoś fajnie wygląda, no ale trudno. Już niech tak zostanie. Nie chce mi się tego zmieniać. Tu damy pufy, żeby było miękkie lądowanie. Otworzymy tę plastelinę. Hmm. Będzie miała tu na górze, trudno. Nie ma na nie miejsca. Jakieś dekoracje? Coś? Nie wiem, nie mam pomysłów. Tu są dalej halloweenowe. To tak mało tego. Dobra, zaraz do was wrócę, jak coś dołożę. Pa, pa. Dobra, dodałam takie dwie rzeczy. Takie lampeczki i taką lampkę większą. No dobra. Możemy teraz tu poukładać jej rzeczy, ale zanim je poukładamy, to bym chciała zrobić pokój dla, mnie, no, dla, mnie, dla młodszego dziecka. Czyli to trzeba powyrzucać. To po, pokój w końcu dla młodszego dziecka, co nie?
<laughs> Nie wiem, co tu wybrać. Nie wiem, czy ja mam przewijak. Powinnam mieć. Zwykle mam. Mam jakiś taki. I pieluszki. Takiego smoczka mogę mieć. Hm. Co by tu jeszcze dołożyć? A pieluszki to takie chłopięce wzięłam, no. A, to będzie chłopak, dobra. Już się sama pokręciłam. Ale dobra. Taką, tu jakby taką tą wstawić i tu położyć ten przewijaczek. Tu, tu dać smoczek. I tu dać te pampersy. Ten obraz. No zresztą może tu być. Ładnie to wygląda. Albo jednak i nie może być. Trzeba znaleźć to, to, to wiszące dla dziecka. Tylko gdzie to teraz było? Mam, znalazłam. To takie, takie, takie. Co to jest? Dobra, nieważne, nie wnikam. Coś, coś, coś dziwnego. Takie coś do łóżka możemy dać. I co by dać w tym miejscu? Hmm. Niech się zastanowię. Mogę tu sobie popatrzeć, co jest, co tu mają. Może dam taką zagrodę. Dziecko tu się może dobrze bawić. Żeby nie było, że zaraz ucieknie. I możemy to wstawić tu. To jeszcze była jedna. Jeszcze damy jedną w razie czego. Miało mi tu uciec. Poczekaj, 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 poczekaj. Nie, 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 nie. To tu. To byśmy dali tak. Hmm. Jakby to tu zrobić? Jeszcze jakiś koszyk na zabawki by się dziecka przydał. Hmm. Nie wiem. Dajmy bez tego. Weźcie sobie to dołożę. Dołożę. Tu dam jeszcze taki kuferek na zabawki. Jakiś fotel dla mamy. Albo dla taty. Ale nic, nic z tego, tylko coś z kanapy. Na przykład taką pufę chociażby. Tutaj jak będzie przywijała ma, mama dziecko. Na przykład taką pufę jeszcze jedną.
No dobra, może być. I jeszcze jakieś zabawki. Takie dziecięce. Nie wiem, czy coś takiego tu znajdę. No raczej nie. Już mi się wszystko skończyło. Ale typu takie autka, jakieś, jakąś taką przytulankę. Nie wiem, po prostu nie wiem. Jakąś ciuchcie, klocki, chociażby. Takie małe dziecko raczej nie będzie umiało układać, no ale jak będzie starsze. Dobra, na razie to będzie tu. Klocki niech stoją tu. Jeszcze bym tu jakiś obrazek dołożyła, bo jakoś tak mało tych rzeczy. Hmm. Co tu mamy tak w ogóle? O, jakieś, o właśnie, książki dla dzieci. No, no właśnie, coś w ten desen. A w ogóle ja odkryłam takie coś, że to <laughs> można pomalować. Kurczaka również. Jezus, jakie ma oczy. Dinozaur już lepiej wygląda. Hmm, to chyba rysunki z zamkniętymi oczami były, no ale dobra. Hmm, obrazek miałam dać. Tylko jaki? Teraz to właśnie jaki mam dać obrazek? Rysunek jakiś? Dobra, może być. Jakiś, jakiś taki większy. Taki literkowy. No dobra. Pokój gotowy. Teraz tylko ta mała musi się do niego wprowadzić. Nie wiem, jak ona się tu zmieści, ale wrócę do Was za chwilę. Dobra, ten pokój już urządzony. Bardzo dużo tu teraz jest. Tak to było tu tak pusto. No ale dobra. Teraz jedziemy z jej rzeczami. Tak naprawdę to trzeba teraz tam urządzić pokój. Bo to to już mało mu się później urządzi. Potem tu jeszcze będzie musiała dojść jakaś szafka. Ale to później. Idziemy. Ui. Dobra, jesteśmy u góry. Teraz trzeba wybrać koro, kolory ścian i podłóg. Hmm, ale jaką podłogę by jej tu wybrać? Poważnie, tą? Nie. Zbyt taka jakaś taka dziwna trochę. Taką też nie. Taką też mi się nie podoba. Tą? Nie. No dobra, niech na razie zostanie. To nie. To też nie. To? To taka łazienkowa już bardziej. Mm. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Tu. Dobra. Może być.
Tylko jakie teraz jej łóżko wybrać? Takie samo, tylko nos na boku. Będzie miała mało miejsca tu. Hmm. Nie wiem. Teraz to już naprawdę nie wiem. Teraz to już po prostu naprawdę nic nie wiem. Dobra, może takie łóżko z psem. Jest git. Moim zdaniem. Nie wiem jak waszym. Ale hmm, może być. Takie wieszaczki nad łóżkiem jej może powiesimy. Co by tu jeszcze dać? Ja bym tu dała jakiś taki kącik. Ale jaki? <laughs> Może być da dać taki stół. Taki, taki jakby malutki. I jakieś pufy może zamiast tego, tego. Tu jakieś takie. Oj, dobrze jest, tylko ta jest źle. Takie, żeby mogła sobie z kimś porozmawiać, albo coś, albo coś w ten desen. Hop, hop, na przykład jak przyjdzie do niej koleżanka albo koleżanki. Ale tu bym jeszcze położyła jakieś poduchy. Tylko gdzie są jakieś poduchy, nie te. Tylko jakieś takie inne. Tu wątpię. Tu też wątpię. Hm, tu raczej. Nie. Może tu? W zabawkach? Nie wiem, już sama nie pamiętam, gdzie co jest. Tu? Też nie. Gdzieś tu. No, oczywiście, że gdzieś tu. Jeśli nie przeważałam wejść. Tylko jakby to tu ustawić teraz? Tylko mam jedną prośbę. Czy da się na niej usiąść? Biorę kogokolwiek. Nie, tylko się na nich postoi. O, matko! Dobra. Położymy tu jakieś, jakiś dywan. Nie wiem, jeszcze zobaczę. Tu damy jej zegarek. Trochę mały. Mm. Toaletkę. Jak to się tam teraz mówi? Taką? Może być. Jakąś małą pufę. Pufcie. A kufcie. Ale pufcie raczej będą tu. Tylko jaką pufcie? Taką? Dobra, może być. Nie jest najlepsza, ale może być. Biurko. To teraz mam dylemat z biurkiem. Bo nie jakiegoś ładnego. No dobra, niech zostanie. I szafa. To jest najgor- najgorsze.
Bym chciała jakąś taką, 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 taką ładną. Jakąś taką, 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 taką ładną. Dobra, nieważne. Taką? Może być. Jakieś zasłony. No, lepszych nie ma. Tu jedną, tu drugą, tu drugą, tu drugą. Jakoś to wygląda. Zmienić. Hop, hop. Tak mało to okno widać zresztą. Albo, albo, albo mam lepszy pomysł. Tu damy zegar. A tu damy toaletkę. Tu damy szafę. Tylko to by trzeba było tu bardziej tak przesunąć. Sobie zasłaniała będzie na wieczór, bo będzie miała cały czas zasłonięte. No, może być, tylko jeszcze jakiś taki komputer albo coś. Coś ten desen. Jakąś tabelę na przywieszanie swoich rzeczy, na przykład zdjęć albo coś. Hmm. I jakieś krzesło. Tylko jakie? Takie nie. Takie o właśnie od biurka jakieś jest. Ale moim zdaniem te rzeczy trzeba poodczepiać, bo to nie są jej rzeczy. Tylko jakieś takie, takie, takie dodane. Żeby coś, cokolwiek tu wisiało. A to wygląda. A. I jeszcze coś. Posłanie dla świnek! Wiem, wiem, że to są dla zwierzaków innych. Ale dla świnek też coś się chyba powinno znaleźć. Takie coś tu, to, te, takie coś tutaj. Albo nie tutaj, nie, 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 nie tutaj, tu. O, teraz jest ładnie. A tu jakąś półeczkę by się tam trzeba było dać. No nie trzeba było, ale by coś... Fajnie by to chociażby wyglądało. <clears throat> Żeby miała więcej miejsca. Na przykład jakieś rzeczy jej dojdą. I na tą półkę bym postawiła jakiegoś kwiata. Takiego? Może być. No i to chyba tyle. Na razie trzeba ją tu urządzić. No nie ma zbyt jakoś dużo rzeczy, ale zawsze lepiej mieć. Hmm. Tylko teraz gdzie by to postawić? Hmm. Dobra, tu na razie postawi. Walizka, w walizce. Torebka.
Torebkę postawię tu. Tablet do szafy, na sam dół. Jakaś ta na stolik. Tworzymy. Plan lekcji by się tu przydało powiesić. Nie da się. Czemu to się nie chce przywiesić? Dobra, postawię to jej na biurku. Książka, jakieś rzeczy. Kolejna książka. I jeszcze jedna. Torby damy <clears throat> tu. Przepraszam, miałam chrypkę małą, więc musiałam odkasznąć. Jak to się tam mówi. Po prostu miałam małą chrypkę. I chyba dalej mam. Tylko teraz mam pytanie. Gdzie jest jej telefon? <laughs> Czyżby on tu został w walizce? Nie, tu też nie. Gdzie ten telefon? Tu, w plecaku. Może gdzieś, może gdzieś. Bidonik. Nie, nie ma. Hmm. Książki tu wkładam z powrotem. Postawię tu. No dobra, to tyle. Może tu? Też go nie ma? Nie wiem, nieważne. Paskę odkładam tu. To na górę. Hm. No dobra, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa! I dawajcie łapki w górę, subskrypcje, subskrypcje, komentarze też możecie pisać, tak jak ktoś mi napisał. I dziękuję za ten komentarz w pierwszym filmie. I to bardzo. Mój pierwszy komentarz, który dostałam. Dziękuję. Kończę. Pa! Dobra, wróciłam jeszcze na chwilę. I możecie ocenić, które pokoje są lepsze. No dobra. Pa, kończę.